Chryste.
Pierwsze pytanie za wami, siedem pytań do końca, milion złotych w grze. Oczywiście to dobra odpowiedź, a Konstantynopol to oczywiście dawna nazwa mm. Stambułu. Wszystko się zgadza. Słuchajcie, bo wiem, że zajmujecie się krajobrazem.
Tak.
Właściwie architekturą tego krajobrazu. Trochę mnie to martwi w kontekście tej bryły, którą ułożyłyście z banknotów. Nie jest ona ani proporcjonalna, ani symetryczna, ani konsekwentna.
Sobą.
Dla Jowity to było naprawdę ciężkie przeżycie. Udawała silną, ale tak naprawdę była przybita. No cóż, całe osiedle mówiło o jej mężu. A Adam, jako zaufany pracownik komornika, nie miał już żadnych szans tam pracować. Niestety, sam był sobie winien.
Dwa dni później Jowita
Dobrze, że jesteś. Twoja siostra się denerwuje. Chciałabym, żebyś przy niej posiedziała.
No ale po co?
No mogłoby jej to pomóc. Ja wiem, że straciliście rodziców.
Nie straciliśmy rodziców, matka nie żyje, a ojca nigdy z nami nie było.
To bardzo mi przykro, naprawdę.
Niech sobie pani daruje te gadki, dobrze?
Pięć lat od kiedy telewizja Toya jest w waszych domach, jest regularnie, nadaje regularny program, tak więc i też dziś dla nas dzień specjalny, dzień, w którym wspominamy, ale także mówimy o tym, co nas czeka w przyszłości. Ale zanim zaczniemy wspominać i pokazywać
I thought we were having a conversation.
Does she talk? Make her say something.
Stop! Don't
Mój prywatny kamerzysta o imieniu?
I Adam.
Właśnie. Dziękuję ci, kochany. Byłeś świetny.
Dotarła do celu.
Udało się! O, dziękuję, Flop. Chodź, jeszcze raz! Trzymaj.
Parówka mi się w garnek nie mieści.
Nie no, gada do mnie jak nic, a... Czekaj, bo ja chyba na chwileczkę od, gdzieś odleciałem i niepotrzebnie wróciłem.
Mogą zostać z nami na sali.
Nie, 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 to my.
Żeby potańczyć.
To my pójdziemy na korytarz.
Puścimy teraz. No to co? Ustawiamy się twarzą do lusterka. W dwa rzędy. Poproszę trochę dalej, żeby zrobić mi miejsce. Tak jest. No i będziemy tańczyć.
Czesi, Austriacy, Mongołowie, Meksykanie, Masajowie.
Göring.
Tak, mein Führer?
Nie denerwuj mnie!
No dobra, to, to w takim razie to co mamy robić? Wracać na, na firmę, czy, czy, czy coś innego, czy, czy...
Albo poczekajcie, albo, albo sobie zróbcie śniadanie.
Dobra, to dziękujemy.
Dobrze, na razie.
No dobra.
Kaziu, ja mam lodóweczkę, w lodóweczce też śniadanko mam.
Hrabia, ja to bym